Witam serdecznie na kanale Erika Tarot. Ja mam na imię Iwona. Zapraszam wszystkie osoby spod znaku wodnika na czytanie listopadowe. Czytanie będzie ogólne, więc nie będzie mm, dla wszystkich. Bierzcie co dla Was, resztę zostawcie. A jeżeli coś z Wami zarezonuje, będzie mi bardzo miło, jak dacie łapkę w górę, napiszecie jakiś komentarz <clears throat> albo zasubskrybujecie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Będę z całego serduszka ogromnie wdzięczna. No dobrze, zaczynamy. Drogie wodniki, co tam u Was w tym listopadzie? Zaczynamy od przesłania. Mhm. Łąka. Nie macie się przejmować tym, co myślą o Was inni. Nie porównujcie się do innych. Bądźcie jak taki kwiatek, który sobie rośnie w miejscu, które sobie wybrał, nikomu nie wadząc. Rozkwitaj w tym miejscu. To jest najważniejsze, żeby się do nikogo nie porównywać. I co na to mają do powiedzenia aniołowie? Pamięć duszy. Coś wydarzy się w listopadzie, co było ustalone tam u góry. Teraz to się wydarzy. Pewna osoba może się pojawić w Twoim życiu, z którą się umówiłaś, że się spotkacie. Coś, coś na pewno ważnego się wydarzy. I tu jest prośba, żebyś się tym nie przejmował, bo mogą ludzie zacząć myśleć, nie wiem, co to będzie za sytuacja, ale mogą być jakieś takie e, sytuacje, że będziesz się mm, patrzeć na innych, co ktoś powie, dlaczego ja z tą osobą się spotykam, dlaczego mi się to wydarzyło. Mogą być różne sytuacje. Ty masz po prostu wzrastać. Wzrastaj sobie i nie przejmuj się niczym, co jest dookoła ciebie. Ta sytuacja miała się wydarzyć i coś do ciebie w tym listopadzie przyjdzie. Na co się umówiłeś, czy umówiłaś? Jaki znak będzie ci przychylny w tym miesiącu, wodniku?
No twój własny, może być drugi wodnik, a może po prostu ty dla siebie będziesz teraz yy, ważną osobą, żeby być tylko i wyłącznie dla siebie. No dobrze, zobaczmy, jaka trudność, jakie wyzwanie yy, Cię czeka w miesiącu listopadzie. Wyzwanie dla wodnika. Taka przedsiębiorczość, żeby tutaj nauczyć się zarządzać albo swoim projektem, swoim życiem, może zaopiekować się kimś. Może tutaj też będzie propozycja jakiegoś wyższego stanowiska, które da Ci większe możliwości. To będzie dla Ciebie wyzwaniem. Dla niektórych tutaj będzie rola ojca też takim wyzwaniem. Ale myślę, że tutaj jakiś rozwój Twój własny, Twoich finansów i tak dalej jest tutaj bardzo możliwy, ale dla Ciebie troszeczkę trudny. Zobaczymy, co Ci pomoże. Zakończenie pewnych etapów. Coś musi się skończyć, żeby to nowe mogło przyjść. Jeżeli będziesz tkwić w tym, co jest do tej pory, nie otworzysz się na nowe, no to to, to wyzwanie nie będzie miało miejsca, bo pojawią się, na pewno pojawi się, może się pojawić też mężczyzna, który jest dobrze usytuowany dla kobiet wodniczek, więc tutaj ktoś konkretny, lubiący dobre jedzenie, restauracje, kina, możesz być zapraszana na różne takie um, właśnie randki. To jest facet konkretny, mający kasę, lubiący dobrobyt. Trudno tu może być od niego usłyszeć jakiś komplement, jakieś wyzwania. To jest energia ziemi, konkret. On skupia się na dobrobycie, na zadowoleniu finansowym niż takie romansowe sprawy. Więc tutaj ktoś taki może się pojawić w Twoim życiu i tutaj właśnie jest ta pamięć duszy, więc umówiliście się na ten czas, na to spotkanie. I to będzie dla Ciebie wyzwanie, żeby wejść w, na przykład w ten układ. Mm, musisz coś zakończyć najpierw, coś, co Ci nie służy, jakiś etap w swoim życiu zamknąć, żeby otworzyć się na akurat tego mężczyznę. Dla wielu osób powinno właśnie to zaistnieć. Kobiet, które mm, są w jakichś takich trudnych sytuacjach, a dla innych, mówię, może tu się otwierać jakaś um, interesująca propozycja finansowa. Co może być przeszkodą w realizacji tego.
Zbyt długie właśnie czekanie, oczekiwanie. Za długo będziesz się zastanawiać nad tym, albo będziesz w samotności gdzieś siedzieć. No to możesz tej osoby nie spotkać, jeżeli się zamykasz w swoim świecie, nie? Tu trzeba wyjść do ludzi, żeby, żeby coś się zadziało. I tu właśnie ta łąka, nie? Wiele kwiatów, wiele ludzi, wiele znajomości, wiele możliwości. Nie zamykaj się w domu, no bo oczywiście ten mężczyzna, z którym się umówiłaś wcześniej, będąc tam u góry, to się nie zjawi, no bo nie zapuka do twoich drzwi. Hello, jestem, nie? Musisz tutaj zacząć bywać między ludźmi. To wtedy mm, powinnaś spotkać tego mężczyznę. Jeżeli jesteś mężczyzną, no to myślę, że tutaj jakieś propozycje finansowe, jakieś tutaj mm, stanowisko wyższe, yy, możesz myśleć o zakładaniu firmy, ale też możesz tutaj być w roli ojca i to może być tym twoim wyzwaniem. Trzeba zakończyć jakiś etap, jeżeli tutaj sobie żyłeś lekko, yy, wydawałeś tylko na siebie, no trzeba będzie tutaj zmienić troszeczkę swoje życie i skupić się na rodzinie. Tylko tutaj właśnie takie długie przemyśliwanie, oczekiwanie, brak działania, no może być przeszkodą w realizacji. No to zobaczmy teraz energię na cały miesiąc, listopad. Oczywiście nie wykluczamy, że tym mężczyzną może być też ktoś spod znaku wodnika. Listopad dla wodnika. No i mamy tu jakiś ból serduszka, ktoś cię zranił. Ty tutaj jesteś bardzo osobą wrażliwą, intuicyjną. Mm. Może być kobieta też, matka może tutaj spowodować jakieś rany w twoim sercu. Mhm. Trzeba będzie dokonać wyboru właśnie między dwoma osobami. Tu może być w, w, matka w tle i ten drugi mężczyzna, nie? Nie możesz patrzeć tutaj w przeszłość, tylko spójrz w przyszłość. Dokonaj dobrego wyboru, zakończ jakiś etap. Bo tutaj jest albo w, u mężczyzn jakaś kobieta e, opiekuńcza, ale też jakaś tajemnica tutaj się wkrada. Może były jakieś um, zdrady i tak dalej. No był, jest jakieś zranienie przez kobietę. Mm, mogły być też jakieś plotki, jakaś przyjaciółka tu cię zraniła. Mm, coś takiego może się pojawić w tym listopadzie. Musisz tutaj wybrać, wybrać to, co dla ciebie dobre. Nie patrzeć w przeszłość, zamknąć etapy. No dobrze.
Zaczynamy listopad, no znów tajemnica księżyc. Tutaj trzeba się kierować intuicją, instynktem. Nie wszystko, co jest Ci pokazane, jest prawdziwe. Mogą być jakieś tutaj <clears throat> Twoje lęki. Może Ty się obawiasz tego nowego życia właśnie, wyjścia do ludzi. Masz jakieś lęki. Warto też zapisywać teraz swoje sny w notesiku i później do nich wrócić. One mogą mieć jakieś znaczenie. Mhm. I widzisz, ten balans w Twoim życiu jest Ci bardzo potrzebny i coś tutaj się może pojawić, co właśnie zbalansuje jakiś początek znajomości, zaproszenia na jakieś rozmowy. Mhm. I król buław, no właśnie. Król, król, mamy tego mężczyznę właśnie, który tutaj może się pojawić. Tutaj coś, jakieś zaproszenie na, na spotkanie, na randkowanie będzie. Ten mężczyzna jest pewny siebie. On już jest usytuowany dobrze, zna swoją wartość, więc on tutaj może wnieść dużo do Twojego życia, zbalansować je na pewno, pozby-, pozbędziesz się tych lęków o własne życie, o finanse. Tutaj może dużo, dużo wnieść w Twoje życie. Mhm. A jeżeli jesteś mężczyzną, no to użyj tego swojego instynktu, intuicji, żeby to Twoje życie zbalansować. Wyjdź do ludzi, no, zacznij pisać jakieś e, listy e, motywacyjne, mm, C V o, o wyższe stanowisko, bo masz taką szansę w tym miesiącu. No dobrze, zobaczmy teraz mm, miłość, uczucia. Miłość, uczucia dla wodników w miesiącu listopadzie. Co my tu mamy? Musisz tutaj walczyć ze sobą, udowadniać czyjeś, komuś swoje racje. Myślę, że tam z tą kobietą jest coś nie po drodze. Tutaj musisz mm, walczyć o siebie. Początek jakiejś tutaj znajomości się pojawia. Paź pentakli, jakiś mężczyzna właśnie, taki z, z podznaku ziemi, myślę bardziej, to są panna, koziorożec, byk.
Ale z taką werwą. Ktoś, kto ma jeszcze ochotę coś zrobić. I widać, że tutaj będzie, mm, trzeba dokonać wyboru, nie? I tam był ten wybór, tu mamy wybór, że ty musisz tutaj się z czymś uporać, z kimś uporać, bo jakiś początek takiej stabilnej mm, znajomości może się pojawić, tylko tu jest jakiś problem do rozwiązania, y, którego ty nie za bardzo chcesz mm, widzieć, a musisz go zobaczyć, musisz zakończyć jakiś etap, żeby wejść w to coś nowego. No i zobacz, mamy balans tu, balans tu, trzeba coś zbalansować w swoim życiu, potrzebujesz tego balansu bardzo. No i zobacz, pojawia się twoja bliźniacza y, dusza, może nie bliźniacza, może bratnia dusza. No ktoś, kto ci był przeznaczony, ty się z kimś umówiłaś na ten czas. Czy umówiłeś, nie? Bo pojawia się tu jakaś osoba do miłości. Mhm. Tutaj dużo pracy będzie, żeby się poznawać, do, dopinać te szczególiki. No i mm, pięć buław, które mówi tutaj o takim, no troszeczkę przepychance. Każdy będzie chciał tutaj troszeczkę swoich, może nie jesteście już najmłodsi, może już macie swoje przyzwyczajenia i tutaj mm, będzie trzeba troszeczkę o, o, o tę swoją pozycję powalczyć. Poukładać sobie wszystko, nie? Bo tutaj jest ta praca nad sobą. Pojawi się ktoś, no ale mówię, już każdy żył swoich, bo to nie jest, mm, nie ma tu osób chyba bardzo młodych. Czuję, że to jest dla kogoś już po przejściach. I widać, że tutaj ta miłość z przeznaczenia ma przyjść, tyle że tutaj trzeba będzie troszeczkę się dopasować, podporządkować, poukładać, bo mogą no, różne sytuacje wyjść. No wiadomo, każdy ma swoje przyzwyczajenia. Do czegoś będzie trzeba się gdzieś ustąpić, coś prze, przeforsować. No takie tam sytuacje mogą się pojawić. No dobrze. A jeżeli mm, jesteście w związkach, no tutaj ma, żeby zbalansować, będzie jakiś balansik. Tutaj to uczucie zwycięży. Ty masz osobę przy sobie taką, która cię wspiera, która jest twoją bratnią duszą. Zawsze możesz na nią liczyć. Tylko trzeba będzie tutaj troszeczkę popracować nad tym właśnie, żeby się nie kłócić, żeby sobie wyjaśnić pewne sprawy, żeby sobą porozmawiać, bo, bo tutaj masz dwa silne charaktery podobne do siebie i każdy chce e, e, po swojemu, nie? I tu trzeba troszeczkę popracować nad sobą, żeby to wszystko poukładać, żeby się, żeby tych spinek nie było. Bo widać, że miłość jest, że jesteście dla siebie bliscy, podobnie myślicie, lubicie podobne rzeczy, więc tutaj tylko jest jakaś sprawa, że macie podobne charaktery może i każdy tu chce swoje racje wprowadzić, więc tutaj trzeba też to troszeczkę dopracować. Finanse. Finanse, praca dla wodników. Jakieś zmiany do Ciebie idą. Coś się tutaj szykuje, no właśnie. Mhm, nowy początek, mówię, może nowa praca, może wyższe stanowisko tutaj. A dla kobiet, no może się pojawić zmiana w finansach, jak się ten mężczyzna pojawi, nie? Mhm. I to jest przeznaczenie, tu jest jakieś przeznaczenie, to jest rozliczenie z tego, jaki do tej pory byłeś, ile włożyłeś w to, żeby te finanse się poprawiły, w swoje życie, w swoje zachowanie. To jest rozliczenie, tu jest szansa właśnie od losu za to, jaki byłeś, na lepsze możliwości, na obfitość, na szczęście, na radość, na miłość. Także bardzo fajna energia. To, co dałeś, do ciebie wróci właśnie. Ile z siebie dałeś, dałaś. Mhm. Piękne karty, dające dużo nadziei, możliwości polepszenia warunków i miłosnych, i finansowych. Zobaczmy jeszcze, jakie, jaka rada dla Was, drogie wodniki, na ten miesiąc. O, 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 o. No otwórz się na, na relacje, nie? Otwórz się na tę relację, która do Ciebie przyjdzie. Dziękuję Wam bardzo, wodniki, i życzę udanego miesiąca.